Hej, siemanko, ja jestem Topolo i witajcie w kolejnym odcinku ze Skywalker Sagi, oczywiście seria LEGO. Wracamy do naszej rozgrywki fabularnej. Powstrzymanie promienia, znajdź konsolę sterowania promieniem ściągającym. Dawno już nie grałem mieczem świetlnym. Miła odmiana. A tu co, jakaś stołówka? Niech ja się przypatrzę. Wszyscy grzecznie sobie popijają tam kawkę, herbatkę i tego typu rzeczy. A, i nie mogę tutaj przejść. No dobra. Niech będzie. Okej. A to co? Aha! Ich zasięg widzenia jakby. Lepiej zróbmy to po cichu. I tędy tutaj, tak? Do góry cały czas.
O co chodzi, przyjacielu?
Mówi, że konsola sterowania promieniem jest przed nami, ale konieczne będzie obejście systemów ochrony.
A, czy już jesteśmy bardzo, bardzo blisko? No dobra, dawaj Artu. Trzeba obejść zabezpieczenia. O, teraz.
Wspaniale! Konsola jest w tym kierunku.
Nie mogą mnie zobaczyć.
Znajdź sposób na uzyskanie dostępu do sterowni.
Przydadzą się umiejętności Jedi.
To znaczy, jakie umiejętności? Sztuczki umysłowe? Panika, wpływ. Weźmy wpływ może, co? Tylko tak, co ja chcę, żeby on zrobił? O, tu jest jeszcze jakieś wejście na górę. A może po prostu niech sobie zeskoczy stąd?
Strasznie daleko na dół. Vader powinien popracować nad bezpieczeństwem.
Dobra, wejdźcie w panikę. Tego jeszcze nie robiłem w sumie. Okej. A tu coś jest jeszcze. Z tym też możemy sobie skoczyć? On się odrodzi czy nie? Patrzcie, odrodził się. Tam mamy wejść. Ale tu coś jeszcze widzę. Moment. Wieżyczka, potwierdź. A możemy tutaj ich normalnie zestrzelić sobie. No dobra, ale to w sumie nie widzę żadnych celów do atakowania takich specjalnych. Więc możemy sobie śmiało z tego wyjść. To bez sensu jest tutaj siedzenie. Jeszcze zerknę, co tam jest. A, jeszcze tutaj chciałem sobie przejść. O.
I cóż tutaj znajdę? Ło, ile fioletowych klocków, zobaczcie na to. Nieźle. No dobra. To możemy rozwalić? Chyba nie. Rozpocznij, rozpocznijmy poziom w takim razie. Dobra, zasilanie wyłączone.
Obecność, której nie czułem.
O, o. Czyżby Vader?
Nie, to nie to.
Dlaczego oni psują ten klimat? Nie! Wszystko jest po prostu na śmiesznie robione.
Tak, to...
Serio pompki robi?
Nie, nie wiem.
Co jest? Jak on w tym oddycha?
Czekałem na to, Obi-Wanie. Znów cię widzę, nareszcie. Oto krąg się zamyka. Gdy się rozstaliśmy, byłem uczniem. Teraz to ja jestem mistrzem.
Tam jest.
Uuu.
To twój statek? Trzeba mieć odwagę.
Będzie walka, będziemy mieli bossa w końcu. Dawać. Okej, co to za chińskie jakieś... Yoga, chińska yoga? Nie, jak to się nazywa? <laughs> Można i tak.
Wracajcie na statek!
Aha, dobra, ci uciekają, a ja będę miał tutaj walkę z Vaderem samym. Czy nie? O, myślałem, że powal- powalczę trochę z Vaderem. O.
Próbuję, no przestań krzyczeć!
Uwaga. Ło, ich rozwaliło tu. Dobra, sekunda. A tu co? O, zobaczcie, zobaczcie, to jest klucz do zdobycia. Gdzie jest Artu? Nie, C trzy P O potrzebny jest. Ajajaj, mamy tutaj klucz. No, nie fajnie, nie fajnie. Muszę sobie to zapamiętać, żeby tutaj jeszcze wrócić. Znajdź drogę powrotną do e, statku Millennium.
Ach, mam alergię na łuki!
Ech.
Zająć się nimi, żołnierzu!
No nie da się ukryć, że trochę futra mamy.
Otworzymy to już, nie panikuj.
Wow, ale poszli. Uwaga, to wybuchnie.
Dobra, uwaga, weźmy sobie te zasieki. To jest jakiś klucz. O, o. Czy karta, którą otwieramy daną bramę. To już nic nie rozwalę. O, jeden na trzy. Co teraz? Jakie działo! O, widzę złote elementy. Chyba Chewbacca mógł wtedy strzelać.
A myślałem, że szturmowcy już im się skończyły.
Dobra, magnesik się teraz przyda. O, kurczaki. Co jest? O, ale tu się, kurczę, głośno dzieje. Dobra, jest, poszło. Rozwalone. A ty co tutaj? Mamy kartę. A tu też by dało radę się chyba przedostać. Może nie tą postacią. No cóż, dobra. Warto było chociaż spróbować. Patrzcie, jak Chewie biegnie. Z wysuniętą ręką do przodu. Dobra, czas tutaj podłączyć to, co zdobyliśmy. Okej.
I choćby palcem tknęli sokoła, to... to sam zniszczę całe to imperium.
Han! Han, słyszysz? Nie możemy otworzyć drzwi! Potrzebujemy pomocy!
Zrozumiałem.
Dobra, otwieramy drzwi. Ło, ale oberwał.
Technologia Imperium jest przekombinowana. Rozwalmy to.
Tu jeszcze rozwalimy. Okej. Kolejny pasek zapełniony, to mi się podoba. Uuu, tutaj polecimy.
To otworzy te drzwi. Jakoś.
Okej, co teraz? Aha, i tutaj mam skoczyć, nie?
Niesamowite. I brama otw- otwarta. Jak mi się to podoba, no kurczaki, nieźle to pomyśleli wszystko.
Pamiętaj, nie ma księżniczki, nie ma nagrody, więc ostrożnie.
Żołnierze, powstrzymać ich!
E, dobra, nie wiem, czy tutaj księżniczką będziemy sobie
Nie dać jej uciec!
walczyć. Ale chyba tak, no. Nie będę tutaj przełączać teraz tak specjalnie. O! Jakiś granat? Nie zauważyłem go nawet. Kurde, idziemy tam, klocki mi się marnują moje monety. Tak jest. Patrzcie, co ona wyrabia. Okej. Nie będziemy jej przebierać, bo nie ma sensu.
No, a ten ratunek jak? Niezły, nie?
Tak, ciągle żyjemy, więc jest lepiej niż się spodziewałam.
Pięknie. Jeszcze się nie ruszali w ogóle, mogłem ich tak fajnie wykosić. Dobra, hakujemy. Góra, lewo, prawo, góra. Góra, lewo, prawo, góra. Co tam się kryje za tymi drzwiami? O, jest zestaw. Nice. Pierwszy zestaw od dawna. No kurczę, co oni tu się ciągle pojawiają w ogóle? Chyba muszę iść do góry, co? Dobra, zwijamy się. Lecę do góry. O nie, kolejni. A w sumie nie musiałem w nich strzelać, nie? Jeszcze tego robocika szukam. Nigdzie go nie widzę. Hmm.
Jak my damy radę wyłączyć to pole siłowe?
Ta konsola! Wcześniej mogliśmy używać, jak byliśmy przebrani za szturmowców.
Normalnie damy radę. Prawo, prawo, dół, dół. No sprytnie. Prawo, prawo, dół i dół. To akurat łatwiutkie. Dobra, oddawaj mi tą kasetę. Ups, sorry za tą bombę. E, I gdzie to dajemy?
Aha, faktycznie pokazuje nam wszystko. Dobra, kurczę, jak ten alarm wyłączyć? Teraz. Open the door. O nie, tu będzie trzeba Artu chyba. A raczej na pewno. Tylko gdzie on jest? Jak go trzeba. No uwaga.
Chyba źle skręciliśmy.
Nie ma zamka! Przedostaną się tu!
No, nie byłbym tego pewien. Tu żółte wystarczy strzelić i ich to wysadzi, nie? Gdzie tu są jeszcze? Co ty we mnie strzelasz? Co to za snajper? Dobra, wszyscy nie. Jeszcze zobaczcie. A to co? A, mogę się tutaj podciągnąć.
Powodzenia.
Wow, ja bym nie ryzykował! Dobra, udało się. O, jest! Mamy trzy na trzy. Kolejny zestawik. Uff. Okej. Co teraz? Uciekamy. Jest, udało się. No ale co teraz? No jak?
Aby starcze.
Jeśli mnie powalisz, stanę się potężniejszy niż jesteś sobie w stanie wyobrazić.
Wow, pięknie to wygląda ta grafika. Nie! O ja! Ale przecież on zniknął, co jest?
Biegnij, Luke, biegnij!
A, kumam, on specjalnie po prostu jakby zwrócił jego uwagę na siebie i dzięki temu my możemy uciekać. No dobra, ale problem nie został
Całkiem skuteczny ratunek, co?
Przynajmniej dane Artu są nienaruszone.
rozwiązany.
Jeszcze nie przegraliśmy.
<laughs> Jak mu zajrzała. Też mi ratunek. Kolejny poziom ukończony. Przejdźmy do podsumowania. Naprawdę fajnie, że utrzymujemy cały czas prawdziwego Jedi. Cały czas to się udaje zdobywać. Bardzo mnie to cieszy. Ale niestety wyzwania to totalna lipa w tym odcinku. <laughs> Dwa mini zestawy. Tyle udało mi się naliczyć. No i zobaczmy, jakie postacie teraz mamy do dyspozycji. Imperialny kapitan, złoczyńcy, szturmowiec, dowódca Imperium. No i sierżant też Imperium, kolejny szturmowiec. No ale one są pewnie do kupienia.
Musimy dostarczyć te informacje do bazy rebelii na Jawinie cztery.
A właściwie co to za informacja?
Schematy bezpiecznego statku.
O, weźmy sobie jeszcze Kyber Kometę na zakończenie, żeby tutaj ładnie zakończyć ten...
Liczę, że po ich przeanalizowaniu zapoznamy się.
O!
Okej. Nie wiedziałem, że mogę też robić kamikadze. <laughs> Moi drodzy, i tym oto akcentem kończymy ten odcinek. Dzięki za oglądanie do końca. Na razie, siemanko i cześć!